W Rudzie Śląskiej Halembie doszło do starcia dwóch zespołów, które walczą w tym sezonie o awans do futsal Ekstraklasy. Pierwsza odsłona zdecydowanie należała do Gwiazdy. Rudzianie często zatrudniali w pierwszych minutach Adama Borowskiego. Szczęścia próbowali między innymi Kamil Kmiecik i Piotr Hiszpański. W dziewiątej minucie Bartłomiej Sitko przekroczył przepisy w polu karnym i musiał przedwcześnie udać się do szatni. Sprawiedliwość wymierzył Ariel Piasecki. Halembianie poszli za ciosem. Kmiecik rozpoczął kontratak i wystawił piłkę jak na tacy Jakubowi Naleśnikowi, który nie zmarnował okazji. W dwudziestej minucie gola do szatni powinien zdobyć Paweł Barański, ale przestrzelił nad bramką. Tyszanie z dziwnego letargu obudzili się dopiero w dwudziestej ósmej minucie. Dawid Barteczka dwukrotnie wygrał pojedynek z Pawłem Lisińskim. W trzydziestej trzeciej minucie Rudzianie kapitalnie rozegrali piłkę w ataku pozycyjnym. Piasecki wpatrzył w polu karnym Bartosza Siadula i było trzy do zera. G K S w końcówce wycofał golkipera i zaczął gonić wynik. Najpierw z bliska wpakował futsalówkę do siatki Tomasz Bernat. A po chwili gola kontaktowego zdobył doświadczony Piotr Myszor. W czterdziestej minucie sprawę w swoje ręce wziął Barteczka i to on przypieczętował wygraną miejscowych.
Przewagą żeśmy dogonili przeciwnika na jedną bramkę, aczkolwiek no, nie, nie przekonywaliśmy w ogóle na hali, w związku z tym tutaj yy, nawet jeżeli byśmy zdobyli ten punkt, to prawdopodobnie byłby on niezasłużony, w związku z tym yy, przespaliśmy praktycznie pierwszą połowę.
No, pierwszą połowę zagraliśmy naprawdę na bardzo dobrym poziomie. E, cieszymy się z niej, lecz wiedzieliśmy, że w drugiej połowie jak wychodzimy, to jakieś problemy się u nas pojawiają i to są e, problemy natury psychicznej, bo e, zawodnicy nie są podmęczeni, bo jesteśmy przygotowani dobrze do drugiej rundy, ale jest jakiś problem w głowie.